Strony Gaźmik, witajcie w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry Farming Simulator, a zarazem w pierwszym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry Farming Simulator 22. Tak, dawno nie było sprawdzania, ostatnie było sprawdzanie z 19, to bardzo dawno temu. No ale też do 22 nie ma jeszcze takowych polskich map, żadnych fajnych i jest wyszło dopiero kilka, więc będę leciał po kolei z tymi, co wyszły po prostu. Będę wam nagrywał odcinki, będę wam wstawiał. No i dzisiaj sprawdzamy sobie mapę, która już wyszła jakiś czas temu. Są to Płaskowice. Mapa taka nie za duża, ale jedyna taka, na której można fajnie sobie pograć, moim zdaniem, już w miarę. Zaczniemy sobie od PDA. No PDA jakiś tam jest zrobiony, nie ma co narzekać. Na mapie jest 31 pól. Tutaj jest, że tak powiem, takie pierwsze gospo, na którym możecie sobie zacząć grać. Oczywiście nie jest to animowane. Ja bym sobie to ja bym tu wolał swoje gospo zbudować niż grać na tym, no ale to pomijam. Bo tutaj nic nie można tego, ale jakieś gospo grywalne macie, także no możecie sobie pograć. Tutaj mamy poletko, takie fajne małe poletko, zaraz obok też kolejne poletko, takie malutkie, no i tu też malutkie kolejne poletko. Nie było tak dawno też odcinków tak bardzo regularnych, ponieważ no brak czasu, brak chęci, no ale teraz postaramy się i z Piotrkiem do was wrócić tak na stałe, może jakieś live'y się w końcu pojawią, no i zobaczymy, jak to będzie. No i tutaj mamy to pierwsze gospo, wracając do odcinka. Tu mamy jakieś statyczne, o, modele z 13, fototekstury, jakieś konie, przez które można przejść, także gospo statyczne. Idziemy sobie w tą stronę, czy nie w tą? Pójdziemy może w tą. Tak kurczę, można się troszkę zgubić na tej mapie. Tutaj kolejne jakieś statyczne gospo, ale tutaj moglibyście sobie zacząć nawet na nim grać, chociażby statyczny. Także wioska. Tutaj takie fajne przejazdy, tu jakiś skup bodajże jest. No i tam mamy koniec mapy i kolejne pol... Nie, tu nie ma końca mapy, tak, tu jest skup, z tego co widzę. Tutaj jest zakończenie mapy, ale tu jakaś droga jest. A, tu możecie sobie jechać poza mapę, także jakieś tam zakończenie mapy ktoś porobił tutaj. Tutaj byliśmy. Tu mamy sklep z maszynami. Oczywiście on działa, bo ja trochę testowałem tą mapę, miałem tutaj z Tomkiem pograć. Jakąś serię zrobić, ale no nie wypaliło to nam. Tu jakiś blok mieszkalny, idziemy tędy.
Tutaj znowu takie wyjście z dupy poza mapę. Mapa płaska dosyć, ale no można fajnie pograć nawet. Jeżeli naprawdę nie chcecie czekać na mapy na ModHubie, to możecie sobie tu grać. Tu takie trochę większe pole. 31 to jest ostatnie. Znowu jakaś taka statyczna wiocha. No, wiocha jak wiocha, no nie. Powiem wam, że ta mapa jest na pewno lepsza niż to Boćkowo, które jest tam na LS Portal rozkradzione. Z którego też tam, kurde, wam nagram sprawdzanie. To na następnym odcinku będzie Boćkowo. O, to jakieś ciężarówki, czyli tu mamy kolejny skup. No, czyli taki podstawowy skup na polskich mapach, tylko że ten taki trochę większy jest. Tu też jakaś wioska taka porobiona. Porobiona jakaś wioska została. A tędy szedłem? Tak, tędy szedłem. Można byłoby zrobić jakieś grywalne gospodarki czy coś, ale no może autor się pokusi o wersję V2 mapy. Jest taka naprawdę fajna polska mapa, z której też nagram wam odcinek ze sprawdzania. I no mówię, chcę teraz ponadrabiać zaległości na kanale, porobić te odcinki, no i zobaczymy, jak to będzie. Tutaj mamy takie długie pola i tutaj zakończenie mapy. I dosyć ciekawe te zakończenia, można powiedzieć. Asfalt szeroki. Długie pola, długie, długie, długie. Tak trochę typowo to przypomina ta mapa, ale no. I to tutaj to by było chyba tyle. Tutaj też takie dłuższe pola, taką typowo albo bolusiowo nawet V3. Pamiętacie, w 13 na bolusiowej V3 tu się wjeżdżało i tu były takie pola fajne. I coś takiego jest podobnie tutaj zrobione. Tak to sobie wygląda. Drogi dojazdowe do pól są. Jakiś las też macie. O dziwo nie ma w nim lagów. No dobra, niby wiadomo, farming. Tutaj to wyjście poza mapę. Tutaj ta droga, którą... Tutaj ten rozjazd jest dobry. To pójdziemy tędy. No i tym rozjazdem wjeżdżamy z powrotem na naszą gospę. No także tak to sobie wygląda. 31 pól, mapa pod taką 60 czy większego Ursusa i Bizona. No i tak to by było tyle chyba z tej mapy, no bo całą ją obeszliśmy. No lagów takowych jakichś tam nie mam, no wiadomo, teraz nagrywam, to komputer może jest lekko obciążony. No mapa, no powiem wam, że da się na niej na pewno pograć, tylko trzeba sobie ją zrobić pod siebie.
No ja ją oceniam jako no takie 7 na 10, bo jeszcze tak widać, że może ktoś wyda lepszą wersję tej mapy. Także zobaczymy, może ocenimy po raz drugi tą mapę. A na razie 8 na 10. Jeżeli mapa Wam się spodobała, to link macie do niej w opisie, możecie sobie pobrać i na niej grać. No i co, ja Wam dzisiaj dziękuję za odcineczek. Jeżeli Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i suba. Widzimy się w kolejnych odcinkach i w kolejnym ze sprawdzaniu. No i też może niedługo na live. Także co, ja się z Wami żegnam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!